A więc Łukasz Habaj, Daniel Dymurski, jedynka oczywiście.
Wstawaj, oglądaj Mistrza Europy. Polacy jadą.
Oni po wewnętrznej stronie toru, a ich rywalami są Brytyjczycy Chris Ingram i Ross Whittock. Młoda para, bardzo młody kierowca, Brytyjczyk, ale bardzo groźny, który to jest taki bardzo symboliczny pojedynek, ponieważ w klasyfikacji Mistrzostw Europy Habaj prowadzi różnicą zaledwie jednego punktu właśnie z Ingramem, a więc mamy na torze w tej chwili lidera, wicelidera Mistrzostw Europy. No i bardzo prestiżowy, bardzo interesujący pojedynek. Łukasz to jest bardzo spokojny, rozsądny kierowca,
Patrz, o jedzie.
bardzo dobry technik. On jest takim mentorem Kacpra Wróblewskiego.
Łukasz jedzie.
Odnoszę wrażenie, że Łukasz chyba ma w tej chwili minimalną przewagę. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało na dzisiejszym torze. No, dwie znakomite pary. Przypomnijmy, zobaczymy, czy Habaj wygra z Ingramem.
Proszę Państwa, oczekujemy na te rezultaty i zobaczymy, któż zwycięsko wyjdzie z tego pojedynku. Oczywiście trzymamy mocno kciuki za liderów tegorocznych Mistrzostw Europy, punktacji Mistrzostw Europy i proszę Państwa, chyba dobrze trzymamy.
No i jest, proszę Państwa, jest Łukasz Habaj. Jazda z głową, znakomicie Łukasz. A więc, no myślę, że tak na początek, nawet jeżeli Karol za chwilę powie, że Łukasz nie jest nowym liderem, to myślę, że to zwycięstwo w parze, właśnie pokonanie Ingrama bardzo, bardzo dobrze wróży, jeżeli chodzi o dalszą walkę.
Proszę Państwa, wróży bardzo dobrze, ale ten rezultat i to zwycięstwo pozwoliło Łukaszowi i Danielowi na zajęcie czwartej pozycji. Ich rezultat to minuta 47 sekund. Dokładnie minuta 47 sekund. To oznacza, że do Huttunena